Wojna. Wojna się nie zmienia, ale czasem warto na nią spojrzeć z innej perspektywy. Można oczywiście mówić o heroizmie i poświęceniu, o przesuwających się liniach frontu, ruchach wojsk i obronie ojczyzny. Ale codzienność wojny spycha narodowość i ideologię na dalszy plan. Bo wojna to tak naprawdę los uwikłanych w masowe nieszczęście ludzi po obydwu stronach frontu. I o tym jest ta opowieść. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest recenzja Valiant Hearts: The Great War w wersji na komputery osobiste. Gra wyszła też na PlayStation trzy i cztery oraz Xboxa trzysta sześćdziesiąt i One. Oto Karl. Karl jest Niemcem mieszkającym we Francji ze swoją francuską żoną Marie i teściem Emilem. Mamy rok tysiąc dziewięćset czternasty i właśnie w zamachu zginął książę Ferdynand, co rozpoczęło pierwszą wojnę światową. Karl zostaje wyrzucony z kraju i trafia do niemieckiej armii, a kilka dni później jego starzejący się teść zostaje wcielony do armii francuskiej. Marie została w domu z małym dzieckiem, a dwaj mężczyźni spotykają się na froncie po dwóch przeciwnych stronach konfliktu. Ale ta opowieść ma więcej bohaterów. Frediego, pałającego żądzą zemsty Amerykanina oraz sanitariuszkę Annę. A, i psa, też sanitariusza. Los rzuci ich na pola bitwy, do podziemnych tuneli i obozów jenieckich. Będą świadkami pierwszego masowego użycia gazów bojowych, obszarowego wykorzystywania artylerii i poznają siłę ogromnych czołgów. Ale przede wszystkim będą walczyć o przetrwanie swoje i swoich bliskich. Valiant Hearts to przede wszystkim opowieść, a dopiero potem gra. Zbudowana na znanej z ostatnich Raymanów platformie ubiart nie jest platformówką, a raczej przygodówką z elementami zręcznościowymi. Będziemy tu uczestniczyć w szarży przez pole bitwy, unikając pocisków artyleryjskich, leczyć rannych, skradać się pośród nocy, chowając za krzakami, rozwiązywać bardzo klasyczne łamigłówki rodem z gier logicznych, ale też i wykonywać określone zadania w stylu typowym dla przygodówek, zbierając przedmioty i używając ich w określonych miejscach. Rozgrywka jest bardzo prosta, można by nawet powiedzieć, że płytka, ale i względnie różnorodna, przez co nie znudzimy się wykonując wielorakie czynności. Opcjonalny system podpowiedzi pomoże nam ruszyć dalej, jeśli przypadkiem się zatniemy. Dodatkiem są liczne znajdźki, które możemy kolekcjonować i są to jedne z lepszych znajdziek, jakie napotkałem w grze, bo każdy znaleziony przedmiot to mała, zwarta lekcja historii. Ciekawostka dotycząca przedmiotów używanych przez żołnierzy, ich życia codziennego lub technologii wojennej tamtych czasów. Teksty nie są długie, przerywają rozgrywkę na krótką chwilę, a przy tym bywają naprawdę ciekawe, więc aż chce się te znajdźki kolekcjonować. Dawno nie widziałem tytułu o tak dobrze zaimplementowanym, nienachalnym aspekcie edukacyjnym. Ale nie wszystko jest tu idealne. Rysowana grafika przypominająca kolorowany akwarelami komiks wygląda świetnie, ale trochę lepsze wrażenie robi na statycznych obrazkach, bo animacje już tak nie zachwycają. Pojawiają się tu drobne błędy, a przejście gry zajmuje zaledwie sześć godzin, w porywach do dziewięciu, jeśli jest się zbieraczem.
A czasami widać, że niektóre obiekty są narysowane w wyraźnie niższej rozdzielczości niż inne. Ale tak naprawdę ani oprawa, ani rozgrywka nie są tu głównym daniem, bo służą one przede wszystkim opowiadaniu historii. A ta w swoim minimalizmie ma moc. Poza przerywnikami, w których bohaterowie czytają pisane przez nich listy, a narrator łączy ze sobą kolejne sceny i wydarzenia historyczne, cała opowieść jest praktycznie niema. Postacie porozumiewają się bełkotliwymi półsłówkami i obrazkami wyświetlanymi w chmurkach tekstowych, ale pięknie rysowane tła, stylizowane sylwetki oraz wyborny podkład muzyczny sprawiają, że wszystko to ma klimat i charakter, nawet jeśli opowieść pod koniec trochę za bardzo uderza w pompatyczne tony. I chyba ten minimalizm oraz powiązana z tym wyciągnięta na wierzch wyrazistość zachowań postaci sprawia, że tak bardzo się do nich przywiązujemy. Jak na dłoni widzimy, kiedy nasi bohaterowie cierpią, kiedy się cieszą, kiedy zamartwiają albo z determinacją walczą z przeciwnościami losu. I dlatego Valiant Hearts: The Great War to piękna gra. Nie o wojnie, a o ludziach na tle wojny. Game on.